Firma OGEKO świadczy usługi z zakresu instalacji sanitarno-grzewczych na terenie całej Polski. Mamy szerokie kompetencje, dzięki którym nasza praca przebiega zawsze sprawnie i jest wykonana precyzyjnie. Chcemy zapewnić Ci najlepsze rezultaty, dzięki którym przez lata będziesz cieszyć się ciepłym i odpowiednio wyposażonym domem. Wymienimy kocioł, zamontujemy pompę ciepła, położymy ogrzewanie podłogowe, wykonamy instalację wodno-kanalizacyjną.
Wybierz i skorzystaj z programu Czyste Powietrze.
OGEKO.
Poprawa jakości powietrza oraz zmniejszenie emisji gazów cieplarnianych poprzez wymianę źródeł ciepła i poprawę efektywności energetycznej budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Zamów bezpłatną kalkulację instalacji i pomoc w otrzymaniu dofinansowania. Zmień źródło ciepła i zaoszczędź na rachunkach. W ofercie korzystamy z kotłów wpisanych na listę ZUM. Wpisane na listę urządzenia spełniają wymagania programu Czyste Powietrze w zakresie efektywności energetycznej.
Sukces firmy OGEKO, którym jest prężne funkcjonowanie na rynku, to rezultat szeregu wartości, które przyświecają nam każdego dnia. Stawiamy na precyzję, która gwarantuje bezawaryjne działanie zainstalowanych urządzeń przez długi czas.
OGEKO to nie tylko firma, to idea, którą przenosimy w każdy projekt, dbając o satysfakcję naszych klientów.